Podbierakach karpiowych przyzwyczailiśmy się do długich sztyc, zazwyczaj sztywnych i ciężkich. Natomiast tutaj jest propozycja czegoś zupełnie innego. To są dwa nowe podbieraki firmy Jaxon. Właściwie to jest jeden podbierak, ale z dwoma różnymi sztycami. Carp Landing Net Profi. Co takiego innego jest w tych sztycach? To jest pierwsza sztyca, która jest teleskopowa. No i tyle. Ona jest z lekkiego włókna węglowego, naprawdę niewiele waży. Jest sprężysta. Do tego w komplecie oczywiście głowica podbieraka wkręcana do sztycy. Głowica z metalu. Ta sztyca ma długość 1,5 metra. Myślę, że sprawdzi się przy łowieniu z łodzi, przy podbieraniu z łodzi czy z pontonu, ale łowiąc z brzegu. Będzie współgrać z krótszymi wędziskami, takimi 3,33 metry, bo 3,60 jeszcze, tak, ale 3,90, no moglibyśmy mieć pewne kłopoty z podbieraniem ryby w związku z kątem, jaki musi wędka zrobić, żeby rybę naprowadzić do podbieraka. Ale coś za coś, lekka sztyca, za to nieco krótsza. To jest pierwsza sztyca. Zobaczmy drugą. Druga sztyca z kolei też jest taka zaślepka. Jest nasadowa. Trzeba odkręcić zakrętkę na dolniku, wyjąć tę drugą część i po prostu nasadzić ją na tą główną część sztycy podbieraka. Ta sztyca ma jeszcze jeden atut. Możemy dolną część wyjąć i używać tylko tej podczas podbierania z łodzi. To na pewno jest duży atut. Kosz podbieraka i pierwsza rzecz, która od razu jest widoczna, siatka. Siatka z gumowanego materiału. To na pewno jest handicap, bo po pierwsze nie chłonie wody, po drugie, jeżeli cokolwiek nam się tutaj zaczepi, to nie tak jak w takiej standardowej siatce, że mamy kłopoty z odczepieniem, to zupełnie inaczej działa. Siatka jest głęboka, spodnią część, jak widać, siateczka jest mniejszych rozmiarów. No i montowanie oczywiście standardowe do głowicy. Ramiona podbieraka o metrowej długości plus 1,5 metra sztyca, czyli cały podbierak ma 2,5 metra.
Sztyca jest lekka, elastyczna, no ale pamiętajmy o jednej podstawowej rzeczy. Po podebraniu karpia nie podnosimy podbieraka razem z rybą, bo nawet najbardziej solidna sztyca może w tym momencie nam się złamać. Kiedy zabieramy podbierak do pontonu w razie holu z wody, wtedy tę sztycę możemy skrócić, zajmuje w pontonie dużo mniej miejsca. To jest ten drugi podbierak ze sztycą nasadową do podbierania zarówno z brzegu, jak i w przypadku podbierania ze środka pływającego możemy odjąć tę część i dużo łatwiej nam będzie z pontonu podebrać. Tutaj jeszcze jeden walor. Średnica wejścia tutaj gniazda głowicy jest dość duża, dlatego łatwo nam operować tym podbierakiem i wkładać i wyjmować ramiona. Czasami z podbierakami są dość spore z tym kłopoty. Tutaj żadnego problemu w tym względzie nie mamy.